Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Jak ostatnio obiecywałam, w tym filmiku pokażę Wam piłeczkę antystresową z galaretką kąpielową em, zmieszaną z glutem, z kisielem. E, I właśnie mam tutaj mojego gluta, jest dosyć ciemnozielony. Problem w tym, że nie trzyma się, nie da się go nabrać na łyżkę. Nie wiem, jak go przeleję do butelki. Tutaj mam balonik, czyli procedura standardowa. Jeszcze mam dodatkowo kuleczki, które wrzucę do piłeczki antystresowej. I najpierw muszę przełożyć całego mojego gluta do butelki. I to nie będzie proste zadanie, z tego co widzę, ponieważ jest bardzo śliskie. Mam dodatkowo lejek, żeby sobie pomóc i spróbuję i jakoś sobie poradzić. Łyżką jest to naprawdę trudne zadanie, ponieważ całość z łyżki spada i nie da się za bardzo nabrać. Spróbuję więc rękoma. To też nie jest proste, ponieważ na tyle się ten kisiel, kisielo-galaretka wyślizguje, że połowa z powrotem wpada do miski, a tylko połowę udaje mi się z każdej garści przełożyć do butelki. Więc to chwilę potrwa, zanim przetransportuję taką ilość, jaką potrzebuję do zrobienia piłeczki antystresowej. A teraz szybko umyję ręce i już dmucham balonik i nakładam na butelkę. Jeszcze dosypię parę kuleczek do środka i nakładam balonik.
Ostrożnie spuszczam powietrze. Niestety, niestety spuściłam trochę za bardzo i w ustniku zostało trochę gluta, który teraz mi się przyczepił do palców. <laughs> Niestety będzie ślisko. I efekt jest dosyć ciekawy, jeśli chodzi o kolor i o konsystencję też, ponieważ <laughs> jest to taki, taka piłeczka, która bardzo się wyślizguje z rąk. Między innymi dlatego, że jest jeszcze trochę umorusana tym całym kisielem. I moje ręce też może nie są najczystsze. Ale bardzo podoba mi się ten kolor. Kojarzy mi się z wodą morską. Nie jest do końca przezroczysty, jest bardzo ciemny, no i w środku mamy czerwone kuleczki. W każdym razie wydaje mi się, że to jest jedna z ciekawszych piłeczek antystresowych, jaką udało mi się ostatnimi czasy uzyskać. Dodatkowo ma właśnie taką zwartą, zbitą, ciekawą konsystencję. W każdym razie bardzo Wam polecam zabawę z piłeczkami antystresowymi. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz zapraszam do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!